Witajcie w kolejnym odcinku. Otworzyłam okno. Jest takie słońce, to jest tak złudne, bo jest tak zimno, ale to tak zimno. No ale cóż, no i pogoda jest jaka jest, nie ma co marudzić, zawsze może być gorzej, czyli możemy mieć jakieś okropne wichury. Wieje, wieje, nie powiem, że nie wieje. Możemy mieć okropne wichury, może być gorzej niż jest, a teraz po prostu jest zimno, no tak to bywa, wiosna jest taka złudna, pięknie, wszystko kwitnie, już Wam pokazuję. Otworzyłam balkon, żeby się chwilę przewietrzyło i tak wszystko pięknie kwitnie. A te bratki na balkonie, no cudownie. Prymulka? Prawdopodobnie jedna mi zmarzła, wiecie, no nie uwierzycie, ale zmarzła mi prymulka, pierwszy raz mi się zdarzyło, muszę aż zerknąć, co się na dworze dzieje. Faktycznie, no jest przemarznięta, widzicie jak klapła te, tak tyle o ile. Wodę niby tam w środku mają, ale no wczoraj wyglądały dużo lepiej niż dzisiaj. No przypuszczam, że mi prymule zmarzły. Ojej, no zobaczymy, czy coś jeszcze z tego będzie. Takie klapnięte są mocno, a takie cudne były. No jeszcze jak sobie tak obkręcę, to nie ma tragedii, ale wydaje mi się, że na tą noc to jest ściągnę niżej, bo jest bardzo chłodno. Natomiast ziółka mają się świetnie, nic się tam nie dzieje, pięknie wyglądają, nawet kwitną. I dzisiaj będzie taki domowy vlog ponownie. Patrzcie, co w ogóle mam. Deskę. Deskę mam do mojej rafidofory, bo ona jeszcze jest, no nie, że nie zaniedbana, tylko po prostu, no wiecie, no nie jest zaniedbana, tylko nie ma deseczki. Byliśmy wczoraj na fajnym spacerku, a to wam pokażę, bo była niedziela otwarta i pojechaliśmy sobie, no niedaleko jest to od nas, jakieś 30 km, miejscowość Freising. No cudownie było, tak słońce świeciło, ale tak jak wspominałam, było bardzo zimno. Mają takie fajne, stare miasto, w tym mieście jest katedra, nawet się na nią wspięliśmy. I powiem wam, że widok był całkiem fajny, ten mur można było sobie obejść z dwóch stron. Ładnie, ładne, ładne miasteczko i w ogóle jak na niedzielę otwartą to było bardzo, bardzo dużo ludzi, ale przyjemnie było gdzieś wyjść, więc wiecie, my od rana z psami na spacer, w taki wypad i przy okazji pokażę wam, co w ogóle próbowałam zrobić, a totalnie mi nie wyszło. O, Joszek, on w ogóle sprawdza, co tu się dzieje. Ja dopiero przyszłam z pracy, zrobiłam sobie kawę. Tutaj Molly już mi przyniosła zabawkę, a to jest mój pierdolnik taki, to nie będę wam go pokazywać, bo wiecie jak to jest, nie? Każdy musi mieć takie parę miejsc w domu wstydu, więc psy szaleją i ja wam mówiłam, że no święta się zbliżają i to już praktycznie, ja w ogóle w tym roku jakoś super późno i chciałam zrobić takiego papierowego zajączka, to jest wzór na niego, tylko wydaje mi się, że no ja Tym się nie sugerujcie, tu była jedna kreska, tu się skleja w tych miejscach odrys. Można sobie to właśnie z książki czy z jakiejś starej gazety zrobić i on się tak fajnie powinien rozchodzić, ale przez to, że ten papier wydaje mi się jest na tyle sztywny, to ja nie umiem tego... O, tu mi się rozkleiło. <laughs> Poczekajcie chwilę. Kto ma ochotę, to teraz ma szansę wypić ze mną kawę, bo ja przyniosłam swoją z kuchni i ostatnio piję czarną. Nie wiem, co się stało. Starzeję się może, nie wiem, z mlekiem nie piję kawy. O nie, widzę, że muszę podlać spatyfilum. O, tu jest walka z tyłu za mną. Tu się w ogóle dziwne rzeczy dzieją. O matko. Poczekajcie. Jedyne pomieszczenie, które wczoraj tak, znaczy się całe mieszkanie wczoraj ogarnęłam, ale wiecie jak to jest, znowu się zrobił totalny bałagan. I teraz ja lubię tak, wiecie, jak wszystko jest tak fajnie naciągnięte i najlepiej jak posprzątam, żeby nikt nie siadał, znacie to, nie? <laughs> Musicie wykorzystać te parę minut, najlepiej jak nikt nie siada, a patrzcie, no pogniotły wszystko już, już wszystko pogniotły, tak? Co ty tam, Molly, szarpiesz? Au, Josik, nie gryź mnie. To ja wiem, że ty mnie tak liżesz z czułością, no ale bez przesady, no. Ojej, ojej, ojej. Ale wracając do tematu, a pokażę wam jeszcze spatyfilum. No to jest właśnie ten efekt, gdzie, no widzicie, zaczynałam liście w dół klapać i tak trzeba by je podlać. Ale ja go nie podlewam, tylko nalewam do wanny wody i zostawiam go sobie tak na 3-4 godziny, żeby on podsiąknął. Oczywiście leję też wodę z góry, ale tak mi się go najłatwiej podlewa, bo on ma naprawdę taką obszerną donicę i przez to, że on tak stoi wsadzony, to nie ma szansy podciągnąć ponownie tej wody, więc to jest mój sposób na jego podlewanie, wstawiam sobie do wanny. Wracając do tego zajączka. Tu pomiędzy trzeba wkleić uszy i to w ogóle miało się tak, to się ładnie rozchodzi. Tylko ja nie wiem, ja mam chyba ten papier za sztywny i widzicie, to tak jakby... No fajnie by to wyglądało. Może jeszcze raz spróbuję kiedyś. I to tak miało się ładnie rozejść i totalnie mi nie wyszło. Ja to jakoś tydzień temu próbowałam zrobić i o, patrzcie, totalna, sromotna porażka. Nie wiem o co kaman. Czemu mi to nie wyszło? Przypuszczam, że na tym wzorze, co ja sobie tu zrobiłam, tam nie było aż tylu tych kresek. Ta dolna jest jednak niepotrzebna i wtedy to by się łatwiej rozchodziło. Jakbym jednak te przejścia trochę nie tak wąskie robiła, bo to uroczo wygląda, jak to widzicie, jak to sobie tak rozciągniecie. Miał być zajączek, ja wam to tłumaczę, że to miał być <laughs> zajączek. Jak, o, widzicie, jak to fajnie wygląda? I przez to, że ten papier jest trochę sztywny, że być może... Ej, przestańcie!
Auta hałasują, psy świrują, no normalnie ja to potrafię za każdym razem nagrać jakiś, ja nie wiem, jak ludzie robią jakiegoś slow vloga, slow life. Ja kiedyś spróbuję może jakieś slow przesadzanie, gdzie człowiek nie mówi, tylko słychać te dźwięki. No mnie byłoby słychać takie dźwięki. Tak, jak się psy gryzą. No, znaczy się one nie gryzą się, to nie jest tak, że wiecie, nie? Nie, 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 to wszystko jest w granicach normy. One się po prostu cieszą, że ja przyszłam, że mają widza i może ten widz ich podziwiać, jak one się cudownie bawią i przy okazji jakąś zabawkę przynieść. Boże, co one wyprawiają. Nieważne. No i wracając do tematu tego zajączka, fajnie to wygląda, naprawdę fajnie, tylko mi coś nie poszło, nie wyszło i teraz chwilowo nie mam czasu. Miały być jeszcze takie słodkie, urocze uszy, więc jak mi to nie wyszło, a wczoraj taką wenę miałam, że koniecznie już muszę wyciągnąć te rzeczy świąteczne, no bo już jest późno, wiecie, nie? Już lada moment, już tydzień do świąt, przynajmniej dla Was, bo oczywiście film wyjdzie trochę później, więc no lada moment święta, a ja nic nie mam i tak jakoś się dziwnie czułam, a ja lubię takie pierdółki, to zawsze mi poprawia humor, więc pokażę Wam, co udało mi się wczoraj zaaranżować i jak zmotywowałam mojego męża, że jednak ja chcę jakiegoś króliczka, bo tam mi z tyłu za mało. I pokażę Wam, co fajnego mi mąż wykombinował. Szczerze mówiąc, to wiecie, ja jeszcze nawet sama tego nie widziałam, coś już tam prześwit. Ojej, ale on fajny jest. <gasps> Czy wy to widzicie? Udało mi się. No piękny jesteś. On jest taki ażurowy. Można włożyć sobie tu w niego tea lighta i on będzie nam się pięknie świecił. Fajny jest, tylko najlepiej te, wiecie, sztuczne tea lighty, nie? No bo to jednak plastik, to może się wam stopić. Jeszcze ma taką podpórkę, bo mąż powiedział, że musi mieć tą podpórkę, bo coś tam, coś tam. No nie jest, wydaje mi się, że nie jest potrzebna, no ale jakby co, to mam podpórkę, zaraz wam pokażę całość. No piękny jest, ale mi ta podpórka totalnie nie jest potrzebna, no ale dobra, jak już jest, no to niech będzie. I on ma stanąć tam. Nie wiem, czy to widać, ale przemalowałam sobie wczoraj tą tacę. Ona była srebrna <laughs> i tak na szybko, słuchajcie, tyle, tyle się modliłam, żeby ją pomalować i trwało to dosłownie, ja wiem, może z minutę, dwie, wiecie, wzięłam tak wałek i przejechałam sobie końcówką, nawet nie nakładając wałka. Widać gdzieś jakieś prześwity, ale jakoś mi to mocno nie przeszkadza, można sobie przekręcić. O, proszę bardzo. No i takie mam wrażenie, że bardziej mi się właśnie podoba złota niż srebrna. No i brakowało mi czegoś, bo widzicie, jak to jest pusto w środku. Coś kombinowałam, ale oczywiście nie za bardzo mi wyszło. <laughs> No i powiedziałam, że chcę coś kolorowego jeszcze i mógłby być większy. W ogóle to jest tak piękne. Ta sama góra mi się super podoba, więc No fajny jest taki ażurowy. On będzie się tu fajnie wtapiał, zaraz go sobie włożymy. A czemu by nie? Więc myślałam, żeby go w ogóle gdzieś tutaj postawić. No ale dobra, jak już mam tą podstawkę, to będzie trochę wyżej stał, bo też wczoraj kombinowałam, czy może coś wsadzić tu do środka, żeby te rzeczy wyżej stały, bo ta misa jest dosyć wysoka. No można sobie wkręcić, w ogóle to gwint ma, więc całkiem sprytnie. Kurde, no fajne to jest. Tylko bardziej do tyłu by mi to pasowało. O, na przykład tutaj może. Dobrze by się wtopił. Wtedy ta cukierniczka też mi nie za bardzo pasi. Ja to nie wiem, wiecie co? Ja i dekoratorstwo to jak trzy inne światy. On by mógł być zdecydowanie większy, to by lepiej wyglądał. Ale może tak zestawmy te uszy. O, niech sobie tak stoją. Nie mam planu ani pomysłu. Wiecie, tak właśnie to tak ze mną już jest. Ja nie mam za bardzo planu ani pomysłu i wtedy coś kombinuję, ale fajne są te uszy. To mi się tak podoba. Tylko tak nie do końca umiem to sobie wszystko jakoś zestawić. Może jednak bez tej podstawki, jak on by niżej stał, to by dużo lepiej wyglądał, mi się wydaje. O, coś w tym stylu. Dużo uszu, chociaż może tak, cukierniczkę. Widzieliście to? No to cała ja jestem. Cukierniczkę damy do tyłu. Taka cukierniczka. To była kiedyś w ogóle świeczka zakrzona. Ale całkiem spoko jest. I tutaj tego uszatka. No, coś takiego. Że ta cukiernica nie musi się jakoś mocno w oczy rzucać, to jest mi totalnie niepotrzebne. No, ładny ten zając, w ogóle, ale go dałam tyłem, o. Fajny jest, mi się podoba. Chcę jeszcze jednego. To jest jajko z uszami. Tak, takie świąteczne pierdoły, wiecie. Wiecie jak to jest. No, ale myślę, że tu jeszcze coś by się przydało pokombinować. Mam takiego malutkiego, słodkiego zajączusia. To odstawię, to mi jest zbędne. No i tak zrobiłam sobie jeszcze górę kominka i tu mam w planie, żeby mi jeszcze jednego takiego, wiecie, fajnego zajączka wydrukował. Bo nic drewnianego już nie znalazłam. W ogóle ciężko jest coś dostać. Już jest za późno po prostu na te rzeczy. Marzyło mi się jakieś takie świecące jajko, no to teraz mam to z uszami. A te jajka są fajne, już stare jak świat, ale dobrze się prezentują. To ja kiedyś w Actionie ja kupiłam. Tu też mam zajączka, no bo wiecie, zajączek to zajączek. Zrobiłam sobie, tak jak wspominałam, ten wianeczek <laughs> z tych habazi, co zostawiłam. Tulipanki jednak zostały, bo całkiem spoko są, więc zostawiłam je. Powyginałam, dodałam trochę takich krzaczków i no troszeczkę weselej się zrobiło. Przynajmniej to w miarę wszystko wygląda. Tylko jeszcze, chociaż tak z daleka to nie wyglądają te królisie tam tak tragicznie. Nie przejmujcie się bałaganem. Ja mam co chwilę jakiś bałagan. O, nawet nie najgorzej, powiem wam. Ta podstawka jest mi tylko zbędna. No, Tak, tak mi się wydaje, że jest całkiem w miarę. No nie mogę narzekać, spoko to wygląda. Takie no dziecinne trochę, ale też wiecie, no to są wesołe święta i ja lubię takie pierdoły. <laughs> Okej, jest spoko. Trzeba się cieszyć z małych rzeczy, bo naprawdę świat jest tak okrutny, że takie malutkie rzeczy potrafią humor poprawić, a jak jest okazja, to czemu by nie. A jakby się ktoś zastanawiał, czy wsadziłam z obrazki w ramki, to oczywiście, że nie. Bok mnie Molly. Nawet chciałam powiedzieć, że już się uspokoiły. Powiedziałam Molly, oczywiście przyszedł Yoshi, on mnie tutaj drapie, wymaga atencji. Byłeś wczoraj na spacerku długim i przedwczoraj byłeś, bo była ładna pogoda, tak? A teraz nie, bo teraz nie chodzimy, bo wszyscy do pracy muszą i ty biedaczku tylko na takie regularne spacerki, tak? Ale będzie ciepło, to znowu będzie ciepło i będzie czas. O, umówmy się tak, to wtedy będziemy wychodzić, tak, znowu pójdziemy na jakiś fajny, długi spacer. O, no uwielbiałam sobie hasać, mamy taką ścieżkę. Właśnie tam zawsze na tej ścieżce popisowe rundki Joszek tak biega, hasa fajnie. To już widzieliście nieraz, jak tu Joszek sobie spaceruje. To co, pijemy kawę, Yoshi, i będziemy się brali za sprzątanie, nie? Ała, język mi przytrzasłeś. No. No Boże, się nie umiesz uspokoić. Ja się z tobą dzisiaj konkretnie nie przywitałam chyba, co? No i tyle by było z tego mojego całego DIY, że zrobiłam w sumie wianek i pomalowałam miskę sama, tak jak widzieliście. Brakuje mi tam coś różowego. No, może jakby ten drugi wyszedł, bo mi się wydaje, że na tej drugiej taśmie to jest takie różowo-zielone, to może jakby tam, zerkam, co tam, <laughs> jakie tam kolorki są, bo jakby tam jakiś fajny róż z zielonym był, to może by jeszcze jedno takie jajko fajne, podoba mi się jeszcze do tego ażurowe tea lighta wsadzić, takiego na baterię, żeby długo trzymał, no, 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 no. I tak widzę, że te moje prymulki to tak nieźle w kość przez te przymrozki dostały. Pierwszy raz musiało być dużo więcej niż zapowiadali, że -4 i -5. Tym tematem się trochę zawiodłam, bo niby taki prosty DIY, że można se zrobić i nie jest jakieś, no fajnie to wygląda i takie papierowe tam też by ładnie się prezentowało. Taki był zamysł, że będzie to gniazdko, które widzieliście, że właśnie będzie taki papierowy zajączek, ten znicz, <laughs> chciałam powiedzieć, ta wysoka świeczka, choć ta świeczka jest po prostu tam zbyt wysoka i to trochę psuje, zaburza po prostu tą całą konstrukcję.
No, ale jest okej. Dobra, nie ma się co za mocno wpatrywać, coś się tam dzieje, tak ma być, ma się coś dziać, ma być kolorowo, fajnie, podstawka mi jest niepotrzebna, tak szczerze mówiąc, od razu wam mówię. Mogłoby coś tam jeszcze fioletowego, takiego różowiutkowego wpaść. No i to było całkiem niezłe, wracając do... O, no nieźle to wygląda, naprawdę fajna sprawa, tylko... No ja nie umiałam tego po prostu dookoła skleić. Wiem, że gdzieś tutaj mam jeszcze... O, widzicie? To już nic, no nic, nie wiem, robicie takie rzeczy, ja lubię. Lubię sobie czasem tak, wiecie, pokombinować, ale tu mi w ogóle coś nie wyszło. Dobra, piję kawę do końca, bo gadam jak najęta. Chciałam taki króciutki vlog, żeby się z wami <laughs> przywitać, żeby mieć czas na właśnie wypicie sobie z wami kawy. Dajcie znać, jak tam u was, czy w ogóle przygotowujecie się na... Oj, Moluś, jaką... Proszę. No masz zabawkę, tak, pokaż już, ja tu się pobawicie. Przygotowujecie się jakoś na święta? Wyjeżdżacie, zostajecie w domu? Czy tak na spokojnie, po domowemu, odpocząć czas, nabrać sił, zregenerować się, bo powiem wam, że przez to, że takie wahania temperatury są, to jest kiepsko. I w ogóle jaki hit. W Monachium jest takie miejsce, ono się nazywa Olympia Park. I nie jesteśmy w Korei, nie jesteśmy w Japonii. Molly, zostaw kwiatki! Molly! Wyjdź stamtąd! Stokrotkę mi dziabła. To się nazywa Olympia Park, tam gdzie w 70 którymś były właśnie zawody olimpijskie, lekkoatletyczne. I wczoraj był taki hit na TikToku, wiele filmów, jak w Korei czy w Japonii, jak kraj kwitnącej wiśni, ludzie chodzili, robili sobie zdjęcia. Nie wiem, czy one przetrwają jeszcze do weekendu. Fajnie by było, bo chciałabym też tam sobie zajechać. Najchętniej rowerem, bo w sumie nie jest to jakoś super daleko, a przy okazji bym się jakoś, wiecie, poruszała trochę i porobić, a może nagrać Wam jakiś fajny filmik z tamtego miejsca, bo podobno jest tak pięknie, tak cudownie. Nawet nie wiedziałam, że tam wiśnie są. No, nie kojarzę, bo to jest taki dosyć spory obiekt. Wiele się tam rzeczy fajnych dzieje i nie wiedziałam, że tam są kwitnące wiśnie. Może zasadzili jakieś, nie były duże te drzewa, no nie wiem, nie mam pojęcia, ale aż jestem ciekawa i dlatego w sumie by się przydało tam zajechać rowerem, bo spacerowania to jest dosyć sporo, z psami tak nie za bardzo, bo nie ma miejsca, gdzie je puścić. Już i to jest zbyt mocno się wita z innymi psami, więc też bym nie chciała jakiegoś takiego nietypowego kontaktu ryzykować.
I myślę, że to byłoby fajne miejsce, żeby też sobie nagrać jakieś zdjęcie zrobić. Kraj kwitnącej wiśni. <laughs> Ale w Polsce też jest wiele takich miejsc. My tu koło nas mamy bardzo ładny taki zameczek i tam kwitną jabłonki, jest urokliwie również. Więc jakby mi się udało coś nagrać, to zobaczycie to ewentualnie w jakimś z pojawiających się vlogów. Byłoby fajnie, bo naprawdę, no wiecie, wszystko kwitnie, budzi się do życia. Raz do roku mamy właśnie, że kwitną i wiśnie, i te czerwone kwiaty wiśnie to są chyba nie są, to są ozdobne wiśnie, tak mi się wydaje. To nie ma z tego owoców, tylko po prostu są <laughs> ozdobne wiśnie. No ale nieziemsko, pięknie to wyglądało. Dobra, kończę, dopijam kawę, bo naprawdę się rozgadałam i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, więc żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.